Wiem, które znaki zodiaku mają największą szansę spełnić swoje marzenia latem dwa tysiące dwudziestego piątego roku. To może być twój czas. Oglądaj do końca i sprawdź, czy twój znak zodiaku znalazł się na mojej top pięć liście.
Skorpion,
Twoje marzenia spełnią się, gdy odważysz się zakończyć to, co nie służy twojej duszy.
strzelec,
Nadszedł twój czas, by sięgnąć po to, o czym myślałeś już od dawna. Wszystko dojrzewa we właściwym czasie.
koziorożec,
Twoje marzenie spełni się, bo konsekwencje nad nim pracujesz. Teraz wszystko jest w twoich rękach.
panna,
Marzenia spełniają się, bo krok po kroku budujesz to, czego inni mogą jedynie się domyślać.
lew.
Spełni się marzenie, które da ci poczucie stabilizacji, bezpieczeństwa i radości z codzienności. Twój znak nie znalazł się w mojej piątce, to nie znaczy, że nic się nie wydarzy. Obserwuj mnie, bo kolejne przepowiednie już wkrótce.